Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś chciałbym poświęcić uwagę czterem komendom związanym z tworzeniem, jak również usuwaniem plików i katalogów w systemie Linux. Te cztery komendy to będą mkdir, służące do tworzenia katalogów, rmdir, oczywiście do usuwania katalogów, rm, które służy do usuwania plików, oraz touch, komenda, która w zasadzie służy też do innych zastosowań, aczkolwiek na potrzeby tego odcinka posłużę się nią tylko i wyłącznie do utworzenia pliku. Co warto jeszcze wspomnieć, komenda rmdir usuwa tylko i wyłącznie katalogi puste. Nie usuwa katalogów, które posiadają jakąś zawartość. Natomiast o tym za chwilę. Ok, zacznijmy zatem od komendy mkdir. Obecnie jestem w katalogu domowym, natomiast chciałbym teraz przejść do katalogu, którym utworzyłem sobie oczywiście jakąś tam strukturę katalogów. Katalog. Już używałem kiedyś przy okazji innego odcinka tego katalogu. Był to odcinek o komendzie cd oraz pwd. W tym katalogu, jeśli zrobimy ls, jest jeszcze parę podkatalogów o takich jak widać nazwach. I w tym momencie, oczywiście korzystając z komendy mkdir, chciałbym utworzyć sobie jeszcze jakiś podkatalog. Może pod k, niech on się nazywa. Albo utwórzmy może, to może za chwilę. Oczywiście, jeśli teraz wykonamy komendę ls, widzimy, że pod k już istnieje. Utwórzmy jeszcze Z2. Naturalnie wszystkie katalogi zostały utworzone. Możemy ich podawać tutaj dowolną ilość. Ja podałem akurat dwa, mogło być ich też więcej. Następnie skorzystajmy z jakiegoś przełącznika, z jakiejś opcji dla mkdir. Są dwie opcje, na których szczególnie chciałbym się skupić w tym odcinku.
Są to odpowiednio -m, które utworzy nam katalog już z określonym trybem dostępu. O trybach dostępu będzie więcej w kolejnym odcinku. Oraz, co najistotniejsze, z komendą -p. Zacznijmy może od -m. Mkdir -m, ewentualnie możemy napisać sobie minus minus mode równa się i utwórzmy sobie tutaj z szatańską liczbą 666, a więc będzie to do zapisu i do odczytu. Bo jak wiemy, dla x odpowiada wartość 1. Na razie nie będę się za bardzo to wgłębiał. No oczywistym jest, że dla x, o którym już było co nieco mówione przy okazji odcinka o komendzie ls, jest wartość 1. No aczkolwiek, jak samo się rozumie przez się, nie jesteśmy w stanie wykonać katalogu, nie jesteśmy w stanie go w żaden sposób uruchomić, stąd opcja 666. I nazwijmy sobie folder, może tak jak to użytkownicy Windowsa i ogólnie większość użytkowników nazywa właśnie Linuxowy katalog. Ogólnie tak to jest, że to, co w Windowsie nazywa się folderem, to w Linuxie jest katalogiem. Naturalnie folder istnieje. Widzimy, że jest nieco się on różni. Nie będę na razie się w to wgłębiał. To będzie przy okazji trybów dostępu i komendy chmod. Następnie utwórzmy sobie z komendą -p, mkdir -p od parent, zdaje się, umożliwia nam utworzenie od razu całej ścieżki katalogów. Mogę sobie zatem podać folder 2, podfolder, podfolder. Zatem wykonajmy to sobie. I oczywiście teraz mogę sobie, korzystając już z omawianej komendy cd, przejść do podpodfolderu. Folder 2, podfolder.
Podpodfolder. Jak widzimy, bardzo ładnie nam podpowiada. I teraz wyraźnie widać, że dzięki opcji -p udało się za jednym zamachem utworzyć całą taką ścieżkę. OK. Przejdźmy sobie teraz, może zejdźmy tak ze dwa poziomy wyżej do folder 2 i skorzystajmy teraz z innej komendy, tym razem tworzącej pliki. Touch. Jej zastosowanie jest bardzo proste. Touch i pliki. Plik 1, plik 2, plik 3. I na ten moment widzę, że już są one na biało, czym różnią się od katalogu, który jest na niebiesko u mnie w systemie. No i w tym momencie to już by było na tyle na temat plików. Tak jest je najłatwiej użyć. Istnieje jeszcze jeden sposób. Plik tworzy się automatycznie, to znaczy jeden. Być może istnieją jeszcze inne sposoby, aczkolwiek ten mi teraz przychodzi na myśl. Istnieje jeszcze taki sposób, że możemy go utworzyć, otwierając edytor tekstowy Vim. Vim plik 4. I oczywiście mamy tutaj pusty plik. Na ten moment moglibyśmy coś do niego wpisać, ale nie to jest tematem tego odcinka. Wyjdźmy. Czyli dokonam ls. Oczywiście plik 4 stworzony za pomocą edytora Vim pojawił się w katalogu. Skupmy się teraz zatem na komendach, które usuwają nam zawartość. Na początek może powiedzmy o rmdir. Rmdir usuwa katalogi, aczkolwiek jest pewne zastrzeżenie. Muszą one być puste. Przejdźmy sobie jeszcze katalog wyżej. Wykonajmy ls. Mamy tutaj, jak widać, trochę tych podkatalogów i niektóre z nich są puste, niektóre nie. Wykonam teraz komendę rm gwiazdka. Gwiazdka jest znakiem specjalnym. Tutaj przy okazji może co nieco na temat tego znaku powiem. Gwiazdka jest znakiem specjalnym, który uzupełnia fragment lub całość łańcucha znakowego. W tym wypadku, jeśli użyję gwiazdki samej po rm, wówczas będzie to dla rm oznaczało usuń wszystko, gdyż do tej gwiazdki będzie mógł zostać dopasowany każdy dowolny łańcuch znakowy, czyli każdy z tych katalogów, które tu są.
I zobaczmy, których z nich nie można usunąć. A, przepraszam, rmdir chciałem. Oczywiście. Teraz jest OK. Trzech z nich nie dało się usunąć. Folder 2, podkatalog 1 i podkatalog 2. No i jak widać, one rzeczywiście oczywiście zostały, ponieważ w nich coś jest. Naturalnie. Dlatego nie można ich usunąć za pomocą rmdir. Skorzystajmy sobie z mana dla rmdir. Jest tutaj taka opcja, długa dosyć, która no, jest o tyle przydatna, że może ona wyłączyć nam te komunikaty w przypadku, gdy rmdir napotka na katalog niepusty. Jeśli teraz wykonam sobie rmdir, no, muszę sobie spojrzeć, albo najlepiej skopiuję sobie ten fragment, gdyż jest on dosyć długi, i wpiszę sobie rmdir, wkleję to, co skopiowałem i dam gwiazdkę. Naturalnie, gdyby tego nie było, wówczas znów dostałbym te trzy komunikaty, a w tym momencie oczywiście ich nie dostałem. Gdy wykonam ls, widzę, że nic nie uległo zmianie. Zasięgnijmy jeszcze do mana. Kolejną fajną opcją jest minus p lub minus minus parents. Jeden z tych katalogów, zdaje się, posiadał dosyć długi, dosyć głęboki, nazwijmy to, dosyć głęboką hierarchię. Który z nich to był? Korzystając z gwiazdki, wyświetlmy sobie folder 2. Czy to był... Przejdźmy tak, zdaje się, że to tutaj. Wykonajmy sobie ls raz jeszcze. I tutaj mamy te cztery pliki oraz ten podfolder, a w nim jest jeszcze kolejny podfolder. Jako że tutaj akurat są te pliki, to wykonam to dla takiej oto ścieżki, jak tutaj jest. Podfolder. Co mamy dalej?
Tak. Wykonam to, chyba że może utworzę jeszcze jeden katalog w tym momencie. P pod, może by mi podpowiedział. Ok, chyba jednak muszę wpisać. Dwa razy pod, żeby się zgadzało. I teraz przejdziemy raz, dwa i trzy katalogi wyżej. Oj, za dużo. Folder 2. I w tym momencie, korzystając z opcji -p, usunę sobie całą ścieżkę. Rmdir -p podfolder, pod podfolder, p pod podfolder. I to już jest koniec. Wykonajmy. Jak widać, zostały już tylko same pliki, a ten katalog o nazwie podfolder został skasowany. Ok. To omówmy jeszcze ostatnią komendę, jaka nam została, mianowicie rm. Rm usuwa co do zasady pliki. Natomiast no, mamy tu akurat jakieś pliki i pokażmy najprostszą zasadę jego działania. Rm plik 1, plik 2. Usuńmy może dwa z nich. Naturalnie zniknęły. Następnie wejdźmy do mana dla tejże komendy i popatrzmy, co by tu można użyć. Są dwie opcje szczególnie istotne, na których dzisiaj się skupię. Jedną z nich jest -f, tudzież --force, która ogólnie spowoduje nam, ona, zresztą pokażemy jej działanie, ona tak jakby zmusza nas, prawda? Oraz R, recursive, czyli do usuwania rekursywnego, a więc będziemy mogli usuwać w głąb. I na tych dwóch komendach na ten moment się skupię. Bardzo często bywa tak, że usuwamy je, używamy ich <laughs> oczywiście, używamy ich równocześnie. Przejdźmy sobie katalog wyżej. Pokażmy, co w nim się znajduje. Folder 2 i te dwa podkatalogi 1 i 2. Spróbujmy może pozbyć się tego całego folderu 2. Ewentualnie mogę jeszcze raz do niego wrócić.
I w nim są, jak wiem, tylko pliki. Może utworzę jeszcze jeden, korzystając z touch. Niech będzie, czemu nie? I teraz spróbuję, korzystając właśnie z rm -rf, usunąć cały ten folder 2 wraz z jego zawartością. Czy mi się to uda? Udało się. Tak więc jest to chyba najlepszy sposób na usunięcie niepustego katalogu, korzystając oczywiście z terminala. Bo niestety rmdir tutaj nie podoła. Ok. To by było w tym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że udało mi się co nieco nakreślić, jak działają te cztery komendy. Dziękuję oczywiście wszystkim za uwagę. No i oczywiście do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć.